Powiedz mi, obserwujesz może profil FLLY'S na TikToku albo na YouTubie?
Nie obserwuję.
Nie obserwujesz, szkoda, szkoda, szkoda. Obserwujesz może profil FLLY'S na TikToku albo na YouTubie?
Nie, chyba.
A, szkoda, szkoda. Coś mi się wydaje, panowie, że oni tam obserwują, bo się na nas patrzyli. Ale będą musieli tak udowodnić. Czy obserwujesz może profil FLLY'S?
Oczywiście, że obserwuję.
Tak?
Pokazać?
Musisz, musisz mi pokazać, koniecznie.
Jest.
Jest, wszystko się zgadza, dobra. Będziesz musiał podbić piłką, tak jak Ronaldinho, bo to jest piłka FLLY'S X Ronaldinho, jak zauważyliście. Pięć razy głową. Masz trzy próby.
Dobra.
Dasz radę. Na bank.
Dobra. A mogę się tak podrzucić?
Tak, tak, jak chcesz. Pięć razy podbierz głową. Pierwsza próba. Raz, dwa, trzy, cztery, e, e, e. Ja nie, ja nie zaliczam tego, w sensie ładnie, e, e, ładnie, ładnie wyszło, ale nie zaliczamy, co nie, bo to zostało, nie było kontaktu, więc jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Panowie, joga bonito normalnie, Brazylia. Brawo, piłeczka jest dla ciebie i słuchaj, mam ostatnie pytanie dla ciebie na sam koniec.
Dziękuję. Tak.
Czy warto jest obserwować profil FLLY'S?
Bardzo. Jak takie piłki się jeszcze dostaje?
No panowie, to chyba już wiecie, co robić.
Oczywiście.